Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Horizon pięć z zadania fotograficznego z przedostatniej playlisty festiwalowej. Ja tylko na wstępie powiem, pamiętajcie o łapce, o subskrypcji, lecimy po dziesięć tysięcy, także zostawcie tego subika. Eee, no i co? No i przechodzimy do zadania playlista festiwalowa. Mamy zimę, mamy trzeci, trzecią playlistę tej serii. Do zdobycia za dwadzieścia punktów prosto Camaro. Eee, to nie jest już nowe auto w grze. W tamtych tygodniach były po jednym nowym aucie i już nie ma więcej nowych. Także przechodzimy sobie do wyzwania fotograficznego. Pora na surf. Sfotografuj dowolne pick-upy i samochody cztery na cztery przy neonowym baku w Bahia de Plano. Także tak, przechodzimy do wyboru konkretnej fury. Zmień samochód. Bierzemy sobie filtruj i lecimy na półciężarówki i terenówki. Po naszemu to jest w ten sposób. E, ja sobie, wiecie co, wezmę Fordzika, o mam go tutaj, Bronco. I jak, z-, z-, patrzcie, jak sobie zmienicie po lewej stronie tą kartę, e, jaki to jest rodzaj auta, to to są właśnie pick-upy i cztery na cztery, nie? Czyli terenówki, nie, jak to się nazywa? Jeszcze raz, żeby nie było. Półciężarówki i terenówki. Dobra. Ja sobie wezmę to Bronco z, ze zdjęcia, ale oczywiście możecie zaliczyć to każdym bodajże autem, yy, z tego rodzaju. Także mamy furę wybraną. Proszę bardzo, piękne stare Bronco. Już by mi tu przydzwonił Eclipsem. No i teraz, gdzie się znajduje to Bahia de Plano? Tak, dobrze mówiłem? Znajduje się po lewej stronie. Bahia de Plano, dobrze. Po lewej stronie mapy, całkowicie po lewej stronie mapy, tutaj jak mamy ten narożnik, zoomujemy sobie i możemy się zrespić tutaj przy domku, e, gracza, La Cabana, ewentualnie gdzieś tutaj niżej na drodze, po prostu w tej okolicy, ale najbardziej, najłatwiejszym punktem takim rozpoznawalnym będzie właśnie ten domek gracza. Wyjedźmy sobie tutaj na drogę, na główną drogę, bo tak w sumie źle mnie zrespiło. I teraz jak wej-, nie to, kurde, co ty robisz, baranie. <laughs> Wejdziemy sobie w mapę. Mamy wskaźnik skierowany w górę. W ogóle... A, dobra, dobra, dobra. E, mamy wskaźnik skierowany w górę. Albo na tej tabliczce możecie się zrespić. I mamy dom gracza po prawej stronie.
To jedziemy sobie tutaj drogą i w lewo, za tymi zabudowaniami w lewo. O, za wcześnie w lewo. Kawałek dalej w lewo. Trochę mi się porypało. Mniej więcej po skocie. No tutaj macie jedyne takie yy, parawaniki, można powiedzieć. No i mamy ten domek właśnie z tym neonowym bakiem. Także ja sobie tutaj ustawię się pod zdjęcie. Dobra, szybka akcja. Mamy neonowy bak, robimy zdjęcie. Nie musicie być w nocy. Akurat taki mam filtr ustawiony. Ważne, że zadanie jest zaliczone i wygraliśmy czarny t-shirt strefa driftu. Kontynuuj. Wyjdźmy sobie z tego zadania. Zobaczmy, czy się zaliczyło. Oczywiście, że tak i oczywiście, że tak. Także to by było na tyle. I biorę się za zadanie z poszukiwania skarbów, także zapraszam na kolejny film, strzałeczka i do następnego, cześć. Jeszcze raz pokażę, w którym miejscu. A, przy tej tabliczce expa. Ja tutaj mówię, kurczę, naprzeciwko tego domku, ale ten domek jest tu trochę niżej, tylko tak pokazuje ikonka. No, także już wiecie. Narka.